Nie patrz tak na mnie, to nie moja sprawa.
Jasne.
Mamy pytanie.
Tak, to jasne jak słońce.
Pokuśtykasz po karmazynowym dywaniku.
Najlepsze kino w lipcu w siódemce.
Mamo, komar!
Chodź, zaraz coś poradzimy. Jestem przygotowana na takie sytuacje, bo mam ze sobą Entil Ukąszenia. Żel, który błyskawicznie łagodzi dolegliwości po ukąszeniach owadów, takie jak ból, swędzenie czy pieczenie. Entil Ukąszenia pozwala dziecku zapomnieć o ukąszeniu. Entil jest bezpieczny i może być stosowany nawet u najmłodszych dzieci.
Ale również u dorosłych.
Entil naprawdę szybki na ukąszenia.
A dla poparzonej skóry wybierz Entil Oparzenia.
Summer Black Friday w Notino ze zniżkami aż do czterdziestu procent na najpopularniejsze marki. Nie przegap na przykład dwadzieścia procent zniżki na marki Lancôme i Mugler lub piętnaście procent zniżki na markę Yves Saint Laurent. Notino. Perfumy i kosmetyki zawsze w atrakcyjnej cenie.
W salonach Agata sześćdziesiąt rat zero procent albo pięćdziesiąt złotych natychmiastowego rabatu za każde wydane pięćset złotych. A te materace w wielu rozmiarach i o różnych stopniach twardości z opcją prania pokrowców dodatkowo dziesięć procent taniej.
Kiedyś każdej nocy tak to wyglądało. To było uciążliwe dla nas obojga.
Suplement diety Restonum L S pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni nóg. Restonum L S.
Nogi nocą pod kontrolą.
Podążaj za smakiem i graj! Codziennie do wygrania trzy tysiące złotych i letnie gadżety od Pepsi.
Gdy pojawia się drobne ukąszenie, dla nich to podrażnienie, które tylko ty możesz zwalczyć. Fenistil. Szybka ulga na podrażnienia skóry.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Znów mam infekcję intymną. Ja to mam pecha.
Tak. Możesz mieć za wysokie pH pochwy, co sprzyja infekcjom. Zastosuj Iladian Direct Plus. Tabletki dopochwowe Iladian Direct Plus działają na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane. Iladian Direct Plus przywraca i utrzymuje fizjologiczne pH pochwy, dzięki czemu zapobiega nawrotom infekcji.
Jednak na pecha da się coś poradzić.
Iladian Direct Plus. Zapomnij o infekcjach intymnych.
Taniec to jej żywioł. Niespodziewanie zostaje dostrzeżona.
Chcę, byś dla mnie tańczyła. Przyjdź na casting. To ty. Zatrudniłem nowego choreografa. Ją.
Szybko robi karierę.
Mikey zrobi z ciebie gwiazdę. Nie jesteś mu nic winna. Masz talent i pasję. Lepiej z nim nie zadzieraj.
Ale sukces ma swoją cenę. Jessica Alba. Honey. Jutro o dwudziestej w siódemce.
To jest najgorszy komisariat w całym mieście.
Na ulicach zapanowała anarchia.
Podpadłem szefowi i potrzebuję rekrutów. Nic prostszego. Załatwimy tych drani. Dokopmy im.
Posiłki są już na miejscu.
Czy ktoś z was ma jakieś szczególne umiejętności? Umiem dokonać tracheotomii nożem do steków.
Najwybitniejsi gliniarze świata likwidują przestępczość.
Poproszę dwa pączki z lukrem. Odłóż tę pałkę. Mówię serio. Przepraszam, nie drażnij psów.
Akademia Policyjna dwa. Pierwsze zadanie. W czwartek o dwudziestej w siódemce. Lubił swoje życie.
Przejmujemy Waterman Publishing.
Do czasu.
Nie bierzemy jeńców, od razu wszystkich wycinamy. Stażystka? Nie, mój ojciec tam pracuje. Ile pan ma lat? dwadzieścia sześć. Kto to jest? Jakiś szczeniak z Globe kropka com.
Ten młokos wszystko zniszczył.
Nowy szef taty.
Pozbawił go stanowiska i współpracowników.
Nie możesz ich wywalić. To moja drużyna. Przykro mi.
A teraz chce odebrać mu córkę.
Jak ma na imię? Co? Kto?
Tego nie zniósłby nawet święty.
Tato. Ja ją kocham. Ty ją kochasz? To moja córka. Nie zamierzam cię zwolnić. Nie?
Scarlett Johansson. Dennis Quaid. W doborowym towarzystwie. W piątek o dwudziestej w siódemce.
Piękne, prawda? Co? Wschód słońca. Widok jest obłędny. Houston do Explorera. Przerwać misję. Zarządzam ewakuację stacji. Zmywajmy się stąd.
Nagrodzona siedmioma Oscarami. Grawitacja. W sobotę o dwudziestej w siódemce. Wstrząsająca opowieść o poświęceniu i miłości.
Jak mała.
Czekamy na przeszczep. Nerki prawie przestały pracować, nie mamy innego wyjścia.
Ja umrę.
Nie masz prawa decydować beze mnie! Jestem tak samo ojcem jak ty matką, nie masz prawa tego robić beze mnie!
Kim ty jesteś?
Ojcem.
Jesteś gówniarzem, który wiecznie ucieka.
Tą historią żyła cała Polska. Bokser. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce.
Dobrego nigdy dosyć.
O, tak się idzie z psem.
Przed wami sześć królewskich wieczorów w gwiazdorskiej obsadzie.
Bez gwiazdy nie ma jazdy.
Ja idę na pierwszy ogień, bo ja wiem, że mam talenty we wszystkim.
Gwarantujemy mocne wrażenia w uderzeniowej dawce.
Co to będzie za eksperyment?
Myśmy się dziadku z czyjegoś wypadku.
Ludzie cię za to kochają.
Królowe życia. Od wtorku do niedzieli o dwudziestej drugiej pięć w T T V.
Jest coś ostro. Dobrze, tak. A to jest.